Yo, siemanko, z tej strony Linek 10 i dziś zagramy w Horror Mansion, o ile się nie mylę. Słuchajcie, i dziś wyjątkowy odcinek, bo nagrywam o 21:20. Słuchajcie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, żebym się nie przestraszył niczego. Słuchajcie, bo to już straszne. Co to jest? Survived. A, dobra. Słuchajcie, to jest taka gierka o przetrwanie. Myślę, że bardzo straszna. Słuchajcie, jak pisnę, to przepraszam. No ale no widzicie, jak tu jest strasznie, jak ledwie co tu widać. Mamy jakąś latarkę. No słuchajcie, jeszcze zostawcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdym moim filmikiem. A dobra, my przechodzimy, już nie będę gadać. Dobra. Nie wiem, co dokładnie może nas tu przestraszyć. Ale właśnie, jeszcze dźwięki musimy odpalić. I to na dosyć głośno. Nie, ja się... No, jak ja się nie przestraszę, no to cud będzie. Co tam jest? Ja cię kręcę. Co tam było? Przez chwilę jakąś piwnicę widziałem. Co to? A nie, tu jakiś... A! Co to jest? Oh my god. Oh my god, oh my god. Słuchajcie, <laughs> no niestety już nas zabito. Musimy uważać. Możemy dalej grać, ale nie jesteśmy survivors, bo musimy przetrwać do samego końca, bez ani jednego kilnięcia. Przynajmniej tak myślę. Słuchajcie, ale jakby zza rogu wyskoczyło to, to by była tragedia. Au! O, ja cię kręcę, jak się przestraszyłem. Słuchajcie, no nie, to jest konkret. Słuchajcie, no nie no. Nie może tak być, że my cały czas się załatwiamy. O, ja cię nie widzę za bardzo. Szkoda, że tu tak słabo widać. Ale to, oto wszystko. Co tu? Co tu myślałem? Tak w ogóle to tu gdzieś zaraz będzie potwór. A ja nie chcę nawet wiedzieć gdzie. Nie chcę go w ogóle spotykać. No już raz spotkałem. Ale już więcej nie chcę, naprawdę. Co tu jest? Oh my god. Uff. Słuchajcie, no. Dobra, już koniec rundy, a my się zgubiliśmy na dworze. O, ja cię to tak. O, jesteśmy. Kill the figure? Ja się boję, ja się tutaj cykam. Co to jest? Oh my god! Oh my god, jakie straszne dźwięki, ja cię kręcę. Co tu jest? O, ja cię kręcę, nie. To jest naprawdę. Co to jest? Ja nie podchodzę do tego, jak to mnie zabije. O!
Wyłączcie te dźwięki, błagam. Jak ja się przestraszyłem, naprawdę. Słuchajcie, to już chyba najbardziej się przestraszyłem. Ja cię kręcę, jakie tu dźwięki. Na jedynkę tylko daję. Ja nie chcę tak aż, żeby było strasznie. Jakieś było... Oh my god, oh my god, oh my god. Co to jest? Dobra, tutaj nie ma. Oh my god, oh my god, to tutaj jest straszne. Oh my god! Gdzie, co, jak? Słuchajcie, trochę słabo nam idzie. Oh my god, ja się tego boję, ja się tego boję, ja stąd uciekam, ja nie chcę tu być. Co to jest za jakieś książki, różne rzeczy? Oh my god. Oh my god! Oh my god! Oh my god, nie, ja nie dam rady. Słuchajcie, ja nie dam rady z dźwiękami, bardzo, bardzo was za to przepraszam, ale to jest zbyt horrorowe. Sam wybrałem tą grę, jaka pierwsza była. No pierwsza lepsza, prawda? Dobra. Nie, ja nie chcę. Oh my god! Oh my god! Zgasła, zgasła latarka, zgasła. Gdzie ja idę, gdzie ja idę, gdzie ja idę, gdzie ja idę? Ja nie będę grać tu pod żadnym pozorem z dźwiękami. O ja cię, w końcu koniec rundy, dobra. Ej, na dworze w sumie jest najbezpieczniej moim zdaniem, bo chyba tam się nic nie dzieje. Ale tu nic nie widać. <laughs> No nie. O nie, jest. Dobra. Idziemy, gdzie ten potwór jest jakiś. Oh my god! Oh my god, zobaczcie na to. Patrzcie, co to za potwór. Patrzcie, a patrzcie, jakie dźwięki są. Nie wiem, czy będziecie słyszeć. Ale zobaczcie, jakie dźwięki. Oh my god, jak głośno. Ja nie dam rady tu grać dźwiękami. Dobra. Słuchajcie, piszcie propozycje na odcinki w komentarzu, żebym wiedział, co chcecie. Dobra. A my idziemy dalej. Dobra. Challenge dla mnie graj z dźwiękami. Oh my god. No, ale tylko na jeden, ale to jest głośno, jakby było na max. Oh my god! Oh my god! Co to? Co to ja się... Nie, ja tego boję. Dobra. Gdzie to jest?
Napiszcie jeszcze w komentarzu, kto lubi z was grać w horrory o późnych godzinach albo po prostu w horrory. Może być w dzień, w nocy. Jak w nocy, to też dopiszcie, bo jestem ciekawy, kto lubi grać w horrory. Ja na przykład, no tak troszeczkę lubię czasami pograć. Ale aż w takie straszne to ja się boję. Dobra. Oh my god. Oh my god! To tu jest dziwactwo! Jak stąd wyjść? Gdzie? <laughs> Gdzie? Gdzie tu się wychodzi? Dobra. No jest, słuchajcie, nie przetrwaliśmy niestety. A teraz spróbujemy przetrwać. <clears throat> No nie no, tragedia. Oh my god, co to było? Oh my god! Dobra, idę tam do tego. Nie wiem, nie wiem, co się stanie. Oh my god! Nie no, naprawdę. Przesada. Dobrze chociaż, że mam podświetloną klawiaturę, bo u mnie w pokoju ciemno jest. Naprawdę. Tragedia. Ej, o, tutaj on jest gdzieś. Oh my god! Dobrze, że tu nie ma chociaż aż takich strasznych dźwięków, widzę, od tego potwora, bo prawie zero jest. Oni się tu chowają. Dlaczego tu jest jakiś potwór? Powinni naprawić, żeby on nie siedział w jednym pokoju, no bo co to ma za sens? A ja idę na dwór się pogapić trochę na niego. Nie wiem, czy on tam jest. Czy na pewno jest, ale gdzieś się kryje. Dobra, idziemy tam. Idę tam. Oh my god, no nawet się nie da wejść. Słuchajcie, tragedia. Słuchajcie, kto by chciał zobaczyć w następnym odcinku, albo może niedługo, serię Jailbreak RP z moim kolegą. Nie wiem, będziemy na przykład policjantami, będziemy łapać przestępców. No różne akcje będą się działy. Jakbyście chcieli taką serię, nie za długą oczywiście, bo też się nie da tak nagrywać cały czas tej samej serii, bo się znudzi. Na przykład 4 odcinki, czy coś takiego. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście Jailbreak RP. Zobaczymy, jaka ilość będzie komentarzy na tak. Zobaczymy, którym więcej. Dobra. Oh my god, oh my god, oh my god. O, patrzcie, jak teraz mało ludzi przetrwało. Dobra. Challenge. Challenge, nie przestrasz się. No nie, no nie da rady. O nie.
No i on tam jest, no. Co ja mam robić? Dobra, idę podchodzę do niego. Cześć, panie potworze. Nara! Uciekać, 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 uciekać. Oh my god! Oh my god, ja cię kręcę, jak ja bym. Teraz, nie no, to się nie da tak. Na dwa chociaż. Bo tak to jest ten potwór jest taki głośny. Nie no. Oh my god! Ja cię kręcę. O ja cię kręcę. To ściszam, to jest za głośno, w ogóle to chyba na cały dom idzie. Ten głos, tak głośny. Oh my god! Słuchajcie. Nie no, nie. Ten potwór jest za silny. Dobra. Musimy pójść tutaj. Ja gdzieś muszę pójść w jasne miejsce chociaż. Słuchajcie. To by było już na tyle z tego odcineczka. Ja się z wami na ten odcinek żegnam. Pa, pa!